Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj was zapraszam na film otwieranie kalendarzy adwentowych, dzień 16. Mam nadzieję, że taki film wam się spodoba. Oczywiście proszę was o łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam was do filmiku i do oglądania. I na początku chciałabym pozdrowić moich widzów. Pierwsze chciałabym pozdrowić Kaję, Kamila, Olgę Werni 1559, Oliwkę Tak 8006, Justynę, Klauduka 8270, Edytę, Beatę 7357, Martynę 4252, JW96. I dziękuję za subskrypcję, za każdą łapkę w górę i za każde miłe komentarze. I dostałam właśnie od Agnieszki takie zapytanie: skąd ma Pani tyle kalendarzy? Zaraz oczywiście opowiem. Jeśli chodzi o te pytanie, skąd mam tyle kalendarzy adwentowych, przy otwieraniu będę opowiadała mniej więcej o nich, jak oczywiście chcecie. I tak, pierwsze zacznę może od kalendarzy adwentowych z perfumami. Jeśli chodzi z tego perfumami, to zbierałam gdzieś tak przez rok, 2 lata rzeczy do kalendarzy adwentowych. Zwykle tak zawsze robię. Pierwszą wodę perfumowaną, czyli z BS. I ładny zapach. Kiedyś go miałam i chyba nawet lubiłam. Więc fajny zapach. Różne nuty zapachowe. Więc tak to wygląda. Więc nie wiem, czy mówiłam, ale w tamtym roku wpadłam na pomysł, żeby zrobić kalendarz adwentowy z perfumami samymi. Kolejny kalendarz adwentowy z Essence. Jeśli chodzi ten z Essence, to pilniczek taki. Jeśli chodzi o Essence, no to to jest był kupiony DIY kalendarz. No i kolejny kalendarz adwentowy z Catrice i też to był kupiony z DIY i tutaj mamy błyszczyk taki ładny, mleczny. I tutaj kolejny mam z Kindera. Kinder też kupiłam w sklepie spożywczym, numer 16 i tutaj nawet mam, gdzie mój przyrząd? Tutaj jest część kupowanych, a część takich DIY robionych. Taki właśnie cukierek, taki Kinder Bueno. Ten słodyczowy już mam. Teraz drugi słodyczowy z Chupa Chups. Dobrze, mam nadzieję, że mówię 16. 15 otwieram, czy nie? 15 wiem. To jest 16 i tutaj będzie Guma Szok. Też Wicka Beata. Dobrze mówię? Mówiła, że też pamięta te gumy z dzieciństwa. Ja też pamiętam, że w sklepiku szkolnym kupowało się nawet te gumy. I ten gum pewnie poleci pewnie do któregoś mojego siostrzeńca. No i tutaj mam duży kalendarz adwentowy, który robiłam też sama. Ten kalendarz i projekt też mój był sam. Pierwszy to jest takie bombki w kształcie moich ulubionych makaroników. Uwielbiam makaroniki. Nie jadłam jeszcze paryskich. Mam nadzieję, że kiedyś spróbuję. Takie bombki na choinkę. I w tym roku planuję taką choinkę zrobić nietypową, taką różnymi fajnymi bombkami. No i takie pędzelki. Więc to jest w 16 było dzisiaj. Tutaj te rzeczy. I kolejny to może z biżuterią. Jeśli chodzi o ten duży kalendarz adwentowy, właśnie co jest w tamtym pokoju, to zbieram rzeczy przez cały rok. Biżuterią. Biżuterię to chyba kupowałam na AliExpress. Jest szesnastka. To jest mam szesnasteczkę. I będę otwierała tak jak zwykle otwieram. Tutaj mam piękne pierścionki. I wczoraj sobie właśnie lakierem z kalendarza adwentowego namalowałam. I zobaczcie, jakie ładne pierścionki. Tylko też troszeczkę mi się zdarł. Taki ciasteczek. I taki kokardka. Takie właśnie pierścionki, więc super. Uwielbiam pierścionki. Dobra, więc szesnastkę tutaj otworzyłam. A teraz może z Revolution, czyli mój ulubiony kalendarz adwentowy. Numer 16. I tutaj mam szesnastkę, tutaj już taką dużą, więc nie wiem, co to jest. Zobaczymy. Numer 16. I w takim papierku. I myślę, że to jest chyba, tak, pomadka. I to czerwona pomadka. Uwielbiam czerwone pomadki. Taka super. Też chyba w taką pomadkę czerwoną też w płynie właśnie też. Więc super. Właśnie. Jeśli chodzi o ten kalendarz, kupiłam. Więc to jest kupiony kalendarz. I to jest kolejny kalendarz, to jest DIY. I niektóre z tych kalendarzy to są jeszcze z poprzednich lat. Zostawiłam, żeby zrobić kalendarz swoje. Zrobić swoje kalendarze. No, dobra. I numer 16 też tutaj mam.
I tak to wygląda z tymi kalendarzami adwentowymi. No i taki pędzelek fajny, skośny, super. Tak jak mówiłam, uwielbiam pędzelki. I kolejne to będzie z Max and More i Fab Factory. I ten kalendarz adwentowy też zrobiłam sama. I też to jest DIY. Pomyślałam, że zrobić kosmetyki z Max and More i Fab Factory, czyli chodzi o kosmetyki z Action. Bo się przykleiło. Ósemka mi się przykleiła, no szesnastka jest. Ja pomyślałam, żeby taki kalendarz zrobić. I tutaj mam taki cień. To jest taki turkusowy cień. No więc tak właśnie się wygląda, jeśli chodzi o moje kalendarze w tym roku. I uwielbiam nagrywać kalendarze adwentowe. I tutaj mam jeszcze, tutaj to zostawię na koniec, te inne kalendarze. Maybelline numer 16. Jest takie okieneczko. I tutaj mam pomadkę, którą używam i lubię, jeśli chodzi o tę serię. To jest numer 30 Romantic. Jeszcze nie używałam tej różowej, ale na pewno będę używała. To dzisiaj właśnie inaczej, dzisiaj może trzeba szukać w tym kalendarzu. O, jest 16. O, tutaj od razu otworzyłam i to jest jakiś cień do powiek. Możecie pisać w komentarzu, jak chcecie, żebym otwierała kalendarze adwentowe, jak wam wygodnie. Taki cień fajny w tym płynie. I kolejny będzie Max and More. A jeśli chodzi o ten kalendarz z Rossmanna. On chyba 60 zł kosztował, jak dobrze pamiętam. I go też otwieram, więc to jest też kupiony kalendarz adwentowy. Tak samo ten Max and More. Tutaj mam, to jest też kupiony w Action. O ten. I tutaj mam taki olejek, więc super. Tak pokrótce właśnie wam opowiadam, skąd te kalendarze. I ostatni kalendarz adwentowy na dzisiaj. To jest 16. Też go tak otworzę, tak. O, i tutaj mam coś takiego dużego. Staram się wam tak pokazać. Takie właśnie rzecz i to jest krem do rąk, więc super, przyda się na pewno. Chyba wszystkie otwieram kalendarze adwentowe. Staram się dzisiaj wszystkie otworzyć.